Co się stało, żałosny vaquerito? Czyżbyś rozpętał wojnę? Wygląda na to, że wszędzie siejesz przemoc, czyż nie?
To nie ja się z tobą układałem, tylko oni.
I właśnie na tym polegał twój błąd.
Wiedziałaś o trzeciej rakiecie.
O, nie liczyłam ich. Mam od tego ludzi.
Ona łże!
Gdzie Hasan?
Gdzie jest ostatni pocisk?
W Chicago.
Co tu się odpierdala?
Obiecałam, że powiem, gdzie jest, a nie, że go powstrzymam.
Ty pierdolona żmijo. Ostrzegałem, że tak będzie, nie?
Prowadzę biznes, seniores. Rozwój albo śmierć. Tak już działa ten świat.
Właśnie stałaś się celem.
Nie. Celem stało się Chicago. A teraz spieprzajcie z Las Almas i weźcie się za szukanie gnoje.
Na razie jest twoja. Ale wrócimy tu.
Będę na was czekać.
Chodźmy.
No dalej.
Soap, przygotuj się i łącz z Laswell. Hasan i rakieta są w Chicago.
Tej nocy Las Almas może spać spokojnie.
W ciągu doby będę wolna! W odróżnieniu od was, vaqueros.
Trochę posiedzisz za to, co zrobiłaś.
Nie liczy się to, co zrobiłam, a to, co mi udowodnią.
Idź, masz sporo roboty.
Walcz o lepsze jutro, hermano.
Do samego końca, bracie.
Czołem, amigos.
Ghost! Odezwij się czasem!
Tak jest!
El Sin Nombre twierdzi, że trzeci pocisk przemycono do USA przez port w Chicago.
Wiozą go Hasan i jego siepacze z Al-Qatali.
Nie wiemy, gdzie dokładnie znajduje się pocisk, ani dokąd go zabierają.
Wiemy, że Hasan trafił do centrum Chicago. Do budynku firmy fasadowej kartelu Las Almas.
Policja otacza kordonem ulicę dookoła budynku. Szukają skradzionego kontenera z bronią. Nie wiedzą, że chodzi o rakietę. Sądzimy, że Hasan zaszył się w zabezpieczonej serwerowni na 54. piętrze budynku. Będę na dole, spróbuję namierzyć rakietę.
Razem z Marines wkradniemy się na parter od strony rzeki Chicago.
Polecę na stanowisko naprzeciwko celu, żeby was osłaniać.
Wylądujemy śmigłowcami na dachu budynku. W jednym będą Marines, w drugim ja i Soap.
Kiedy Gaz i Marines wedrą się z dołu, Price i Soap ruszą z góry. Soap zjedzie po linie na piętro z serwerami. Weźmiemy Hasana w kleszcze. Główny cel misji to znaleźć i powstrzymać pocisk. Udzielamy wam pozwolenia na zabicie Hasana. Warta 1 do Bravo 6. Przedpole zabezpieczone. Mamy potencjalny trop w sprawie pocisku. Wkraczamy.
Zrozumiałem. Do Bravo, wkraczamy. Do dzieła.
05 przyjąłem.
Bravo 6-2 jest 20 sekund od celu. W środku jest ponoć pełno Al-Qatali.
Ghost, pozycja obserwacyjna.
Tak jest, w drodze.
Naszym celem jest piętro 56. Obwarowane i z ograniczonym wstępem. Hasan mógł się tam zaszyć.
Tak jest. Dorwiemy drania raz na zawsze, sir.
Ruchy!
1-1-1, oddalam się. Gdzie
Bravo 6, ruszamy do punktu zaczepienia.
Tak jest, piątka jest na parterze.
Soap, podepnij się.
Ghost, jesteśmy gotowi.
Obserwuję sektor.
Przyjąłem. Co u ciebie?
Cywile.
Zakładnicy. Hasan próbuje kupić czas.
Pozbądźcie się wrogów. Bravo 3, zabezpiecz zakładników. Zbiórka na piętrze docelowym.
Dwóch wrogów pod tobą. Możesz zmienić pozycję. Możesz atakować. Czysto. Brawo 3, 5, 5 zabezpieczone. W ten sposób wrogom łatwiej cię zauważyć.
Zrozumiano, wchodzę na piętro 5-5.
Przyjąłem.
Czterech przed tobą. Trzech w pomieszczeniu, jeden w korytarzu. Czterech wrogów. Zdejmij ich szybko. Oczyść teren, zanim ruszysz. Rozwali zakładników. Czysto. Brawo 3, 5, 5 zabezpieczone. W ten sposób wrogom łatwiej cię zauważyć.
Zrozumiano, wchodzę na piętro 5-5.
Czterech przed tobą. Trzech w pomieszczeniu, jeden w korytarzu.
Przyjąłem.
Pusto.
Soap, raport.
Zostało jedno.
Zrozumiano.
Na następnym piętrze pięciu wrogów.
Jestem na docelowym piętrze.
Trzech w ruchu, dwóch nie. Brawo, na 5-1 czysto.
Zrozumiano, 07, ruszam.
Price, zakładnicy bezpieczni.
Tak jest. Zbiórka na poziomie serwerowni. Ładunek uzbrojony. Uwaga!
Warta 1, jesteśmy u celu. Co u ciebie? Laswell, co to było do diabła?
John, pocisk jest aktywny. Pierwszy etap. Uwaga, kontrolera nie ma w kontenerze.
Czyli ma go Hasan. Nacieramy na docelowy obszar. Bez odbioru.
Potrzebny nam ten kontroler.
Oby Hasan to był.
Czysto.
Hasana tu nie ma.
Co Hasan robi w serwerowni?
To najbezpieczniejsze miejsce w budynku. Ruchy. Czysto.
Czysto. Nie ma Hasana.
Do wszystkich. Nie mamy celu. Przechodzimy do sterowni. Zbiórka przy sterowni.
Aż kurwa!
Widzę sterownię.
Nie ma go.
Do wszystkich. Nie mamy Hasana. W sterowni pusto. Ghost, masz coś?
Potwierdzam, chyba go widzimy. 46. piętro.
Zrozumiano. Ruszamy. Sierżancie, odsuń się.
Podepnij się. Wejście jest 4 piętra niżej.
Do wszystkich brawo, piątka wchodzi na 40. piętro. Tak jest. Zagonimy go do was. Dorwijmy drania. Soap, kiedy znajdziemy kontroler, musisz rozbroić pocisk.
Przyjąłem. To dla mnie nie pierwszyzna.
RPG! Szybko! Nie mogę cię osłaniać, sierżancie, właź!
Do wszystkich brawo, uwaga. Hasan jest na schodach, idzie na dół.
Zrozumiano! Gaz! Idzie do ciebie! Przyjąłem!
Czysto!
Do klatki schodowej.
Gaz! Melduj! 07, cel osaczony, 46. piętro! Zrozumiano, idziemy do ciebie! Do mnie, sierżancie! Idziemy schodami!
Na dół! Ruchy!
Do wszystkich odpalają pocisk. Powtarzam, rakieta startuje.
Nie, nie, nie!
Kurwa mać!
Warta, co jest celem?
Nie wiemy, pracujemy nad tym.
Tak jest! Idziemy po Hasana! Tędy, sierżancie! Gaz! Gdzie Hasan?
Na końcu korytarza! Hasan jest za tamtymi drzwiami.
Kończmy to i sprzątnijmy go. Gdzie Hasan?
Zapędziliśmy go do tego pomieszczenia. Za mną! Hasan jest za tymi drzwiami.
Zajrzyj przez kamerę. Soap, masz zidentyfikować Hasana. Potrzebujemy kontrolera!
Znajdę go!
Jesteś cały, wszystko gra. Ruszaj, dasz radę.
Soap, idziemy.
Warta, Hasan ma kontroler do rakiety. Gonimy go.
Zrozumiano. Uwaga, rakieta zmierza na Waszyngton. Nie mamy wiele czasu.
Hasan jest pod tamtym. Przejdź po tych windach, żeby się tam dostać. Winda cię nie utrzyma ze skaku! Ruchy, sierżancie!
Nie żyjesz!
Szlak!
Soap, jak sytuacja?
Piętro w budowie. Mam kontroler, ale straciłem broń.
Przyjąłem. Ukryj się. Oddaję głos Warcie 1.
Soap, rakieta odpalona. Musisz ją zdalnie detonować.
To dla mnie nowość.
Poprowadzę cię, ale to trochę zajmie. Otwórz kontroler, kiedy będziesz gotów.
Dobra, jestem gotowy. Szlak. Celem jest stolica. Koordynaty 38, minus 77.
Ty je łamiecie!
To Pentagon.
Chcę dorwać Sheparda.
Nie, Shepard zniknął.
Ale wciąż jest tam 30 tysięcy ludzi! Zajmij się tym!
Sierżancie, najpierw musisz uruchomić diagnostykę. Wciśnij jednocześnie Ctrl i Escape.
Jako żołnierz muszę na to zareagować.
Szlak.
Wciśnij jednocześnie Ctrl i Escape.
Wszedłem.
Teraz musisz przejąć rakietę. Widzisz cztery kolumny danych. Powiedz, co jest w drugim rzędzie, w trzeciej kolumnie. Rząd drugi, trzecia kolumna.
Procent, echo, sierra, papa.
Ameryka jest słaba i miękka.
Udało się. Teraz wciśnij w lewo i Ctrl, żeby przejąć rakietę.
Wszczyna wojny, ale nie ma woli walki.
W lewo i Ctrl, sierżancie.
Okej, przejęta.
Zrozumiałam. Schowaj się. Teraz będzie głośno.
Poczekaj. Dobra, jestem. Dalej.
Ostatni krok. Wciśnij przycisk Link, kiedy światło osiągnie czwartą pozycję.
Mówiłem, że twój naród dowie się, co to ogień.
Zdetonowana.
Tak jest. Lotnictwo to potwierdzi. Dziękuję, sierżancie.
Ta. Cała przyjemność po mojej stronie. Laswell.
Gdzie Hasan?
Nie jest sam. Pilnują go siepacze Al-Qatali. Zabiję każdego z nich, a potem ruszę po niego.
Jesteśmy waszymi katami.
Bez odbioru.
Siedzimy w waszym domu. Jakie to uczucie, ha?
Ja pierdolę, Jezu Chryste.
Pięknie, Johnny. A teraz pora na trudniejszą część.
Kurwa, przecież to była trudniejsza część.
Pożyjemy, zobaczymy. Nie daj się zabić. Skasuj strażników i załatw Hasana.
Mam szklaną kosę.
I o to chodzi, Johnny. Ogłusz jednego i zadźgaj go.
Opieraliśmy się wam od Zatoki Omańskiej po wschodnie brzegi Morza Śródziemnego.
Poszukaj jakichś materiałów.
Mógłbym otworzyć jedną z tych skrzynek narzędziowych.
Ostrożnie, Johnny, to narobi hałasu.
Tam jest mikrofalówka.
Znajdź jakiś metal. Będziesz mógł wykrzesać iskrę i odwrócić uwagę wroga.
Gdzie?
Przeszukaj kontenery na złom. Tam pewnie znajdziesz metalowe części. Poszukaj materiałów, z których coś zrobisz.
Jeśli wsadzę do środka metal, ogłuszę jednego z nich. Mam trochę wosku.
Przydaje się w bombach dymnych, pamiętasz?
Ogłuszyłem jednego.
Użyj majchla, zaćkaj drania!
Mam tu jakiś złom. Mam jakieś chemikalia.
Dobre do pułapki.
Wziąłem taśmę.
Słaby, bo jego mieszkańcy są słabi.
Jesteście największymi terrorystami świata! Teraz terroryzujecie samych siebie!
Znalazłem świecę.
Przyda się do bomby dymnej.
Ogłuszyłem wroga.
Zanim zaatakujesz, musisz zdobyć broń, sierżancie.
Mówiłem, że wasz kraj zapłonie! Myślisz, że mnie powstrzymasz?
Ghost!
Soap!
Uwaga na okno!
Nie atakujemy. Dokonujemy inwazji.
Doskonały strzał, poruczniku. Doskonale, sierżancie.
Do wszystkich jednostek. Hasan padł. Wróg zabity.
Władze podają, że wybuch, do którego doszło zeszłej nocy w centrum Chicago, to efekt awarii prądu spowodowanej wichurą. Awaria zostanie planowo naprawiona najpóźniej do wieczora. Ogłoszone zeszłej nocy ostrzeżenie.
Bajki CIA.
Oficjalna wersja.
To to samo.
Al-Qatala, Iran,
Kartele, Rosjanie.
Shepherd. Cienie. Przegonili nas.
Szybciej ruszyli. Za ucięcie łbów hydrze.
A Shepard?
Jak kamień w wodę.
Znajdziemy go.
Mamy grubsze ryby. Znalazłam parę haków na Rosjan.
Brudna robota.
Na konwój napadli ultranacjonaliści.
Kate, to koniec.
Nie, bynajmniej. Mają kogoś nowego.
Kogo?
Nie wiemy, kim jest.
Nie jest nowy.
To kto to?
Makarow.